Dzień dobry, mam na imię Marek. W dniu dzisiejszym pokażę Państwu, jak w łatwy sposób wymienić toner w urządzeniu Brother L osiemdziesiąt osiem pięćdziesiąt C D W. Aby wymienić toner w urządzeniu, w urządzeniu Brother, należy odnaleźć przycisk otwierający pokrywę przednią, znajdując się w tym, w tym miejscu. Wciskamy go i otwieramy pokrywę przednią. Kolejnym krokiem jest pociągnięcie za zielony uchwyt z numerkiem jeden do siebie. W ten sposób wjeżdżają nam na szynach wszystkie tonery. Wymieniamy właściwy toner. Dla, w moim przypadku na dzień dzisiejszy będzie to magenta. Wyciągamy pojemnik, toner jest już wyciągnięty. Nowy toner wyciągamy z kartoniku, łapiemy za uchwyt i analogicznie wkładamy w to samo miejsce, z którego wyjęliśmy pierwszy toner. Kończący, kończącym etapem jest włożenie, wciśnięcie, wepchnięcie łoża z tonerami oraz zamknięcie pokrywy przedniej. Urządzenie testuje się i sprawdza, czy wymieniliśmy toner właściwie.